Kwestia, która może być dla wielu osób istotna przy samotnych wypadach na nocleg w dziczy, czyli jak nie spotkać ludzi wścibskich, czy tam niefajnych, czy w ogóle jakichkolwiek, kiedy my sobie chcemy w spokoju spędzać czas w naturze, a nie się z kimś użerać. Niektórzy mogą też się bać, że ich ktoś napadnie, czy okradnie, czy, czy zgwałci, czy, czy co. I czy tutaj w ogóle te wszystkie ciotki, babcie mają rację, że na odludziu można dostać w łeb i cię zadźgają? Jakie są moje doświadczenia z tym związane? Są takie, że raz mi się tylko zdarzyło, że się do mnie przyczepił jakiś dziwny gość, chyba jakiś zboczeniec w terenie, powiedzmy, no w miarę odludnym, dzikim, bo to była, e, to było nad jeziorem, w takich no, krzakach, ale tam była ścieżka, tam chodzili ludzie. Ale to nie jest e, żaden argument, że w lesie, czy w górach, czy tam, gdzie nocujemy w hamaku, spotkamy jakichś nieprzyjemnych typów, ponieważ tam mi się nie będzie chciało chodzić. Ta sytuacja, która mnie spotkała, miała miejsce w terenach mało zaludnionych, ale y, terenach wypoczynkowych podmiejskich, tak zwanych wypoczynkowych nazwijmy. Takie miejsca są dobre, żeby sobie właśnie łazić, szukać kogoś, kogo by zaczepić, bo tam się mogą zdarzyć jakieś samotne, zbłąkane duszyczki, które można zaczepić. Natomiast kiedy jesteśmy już naprawdę daleko od zabudowań czy od terenów wypoczynkowych, gdzie by się po prostu chciało iść komuś, to tam mamy bardzo no, zerowe właściwie prawdopodobieństwo, że ktoś się do nas przyczepi.
Zwłaszcza jak będzie zimno, ciemno, sam się będzie bał. I jeszcze komarów i, i nie wiem, no, no kompletnie to by się mijało z celem. Jak ja bym chciał kogoś zaczepiać, to bym sobie szukał miejsca e, właśnie takiego, gdzie jest szansa, że w ogóle ktoś się pojawi. Ale kolejna kwestia, co do na przykład spania w górach, czy szukania sobie miejsca w górach jest taka, że często w małych miejscowościach no nie lubi się obcych, jak się pojawia ktoś obcy, zwłaszcza z jakimś tam plecakiem, czymś, to no budzi, budzi zawsze zainteresowanie. Psy zaczynają szczekać, no jak się da, to, to warto unikać domów, gdzie te psy będą szczekać i zrobią cyrk z tego, że ty zmierzasz do lasu i, i cała wieś będzie zaraz wiedzieć o tym, że ktoś idzie, bo te psy będą szczekać. No i lepiej to brać pod uwagę, o tym myśleć, nie wiem, czy ktoś o tym myśli, że jak jest wycinka drzew, to są nierzadko kradzieże drzew i mi się raz zdarzyło, że facet do mnie podszedł, który tam był przy tej wycince drzew, a ja akurat sobie taki las wybrałem, nie spodziewałem się, że tam się natknę na wycinkę, nie zwróciłem uwagi, że z oddali słychać piłowanie drewna. I facet się mnie wypytywał, co ja tu robię, gdzie ja idę, czy to spacerek, czy co. Bo tutaj, że kradną i że się boi, że ja to przyszedłem na zwiad, żeby w nocy przyjechać samochodem, ukraść drewno. Więc no, warto sobie o tym pomyśleć. No i właściwie w tym temacie y, też nie zakładać, że samemu można się stać ofiarą kradzieży czy napadu w jakimś takim terenie dzikim, no bo z jakiej racji y, nie można założyć, że to nas ktoś może się przestraszyć.